Cristiano Ronaldo w Battlefieldzie sześć? Być może już za rok, kto wie, ponieważ e, zresztą nie tylko Battlefield, Need for Speed, y, F C, czyli daw-, dawna FIFA, Simsy, Mass Effect, y, wszystkie marki należące do E A mogą już niedługo wyglądać naprawdę inaczej, ponieważ Electronic Arts zostaje na dziewięćdziesiąt dziewięć procent wykupione, między innymi przez zięcia prezydenta Stanów Zjednoczonych i jego spółkę, a także przez, y, spółkę Fundusz Państwowy, y, z Arabii Saudyjskiej, więc dzieje się naprawdę, y, grubo. pięćdziesiąt pięć miliardów zainwestowały te wszystkie firmy i te fundusze, żeby E A wykupić. E, wszystko ma zostać sfinalizowane na początku dwa tysiące dwudziestego szóstego roku. E, no i będzie się działo na pewno. Na pewno to w jakiś sposób wpłynie na E A i na ich marki. Myślę, że na pewno możemy doczekać się na przykład pewnych zmian w BioWare, no bo będą zwolnienia. E A ma dwadzieścia miliardów długu, więc to będą chcieli jakoś spłacić, będą na pewno oszczędności, będą możliwe, y, bardziej agresywne mikropłatności, żeby sobie zarobić więcej pieniędzy. I tak jak powiedziałem, fale zwolnień na pewno w przyszłym roku będą odnotowane właśnie w Electronic Arts. No i zobaczymy, co jeszcze. Moim zdaniem, y, BioWare pójdzie pod topór. Czy to się sprawdzi? Mam nadzieję, że nie, ale wydaje mi się, że tak się właśnie stanie. No i tak jak mówiłem, y, zmiany związane także ze kwestiami światopoglądowymi pewnie też nastąpią. Nawet, y, Krzysztof Lenarczyk, gość specjalny w ostatniej audycji G N M, e, wspominał, że być może znikną drużyny kobiece, e, z FIFA, czyli przepraszam bardzo, z F C, no bo to trochę nie pasuje do, e, kwestii kulturowych, e, w Arabii Saudyjskiej, więc zobaczymy, jak to będzie, jak to będzie wyglądało. Dajcie znać, co o tych zmianach w E A sądzicie.
Gramy na Maxa.